Witam wszystkich. Dzisiaj zamierzam zabrać Cię do odkrycia serii produktów, które wybrałam specjalnie dla Ciebie. Niczego jeszcze nie zdradzę, ale zaufaj mi. Warto. Wszystko zostanie ujawnione natychmiast po otwarciu.
Numer 4. Duży przycisk z podświetleniem i funkcją mówiącego numeru jest szczególnie przydatny dla starszych użytkowników. Jest wyposażony w akumulator o pojemności 800 mAh. Działa bardzo długo w trybie gotowości i posiada wygodną podstawkę do ładowania, idealną do codziennego użytku przez seniorów. Posiada ekran QVGA o przekątnej 1,8 cala z bardzo dużymi znakami i ikonami. Posiada specjalny przycisk SOS do połączeń alarmowych oraz 8 przycisków szybkiego wybierania. Zawiera wbudowaną latarkę, radio FM, odtwarzacz audio, Bluetooth, budzik i kalkulator. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer 3. Ten telefon komórkowy dla seniorów ma poziomy ekran o przekątnej 1,77 cala, duży układ przycisków i wysoką głośność. Czas rozmów wynosi 240 minut, a czas czuwania 5 lub 7 dni. Posiada przycisk SOS do wykonywania połączeń alarmowych. Można w nim zapisać 5 numerów SOS, na które można wysłać informacje o niebezpieczeństwie. Jest pyłoszczelny i posiada wysokiej jakości głośnik. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer 2. Jest to telefon komórkowy z dużymi znakami i dużym wyświetlaczem numerycznym. Posiada interfejs użytkownika z bardzo dużymi ikonami oraz łatwy w użyciu system operacyjny. Posiada 8 przycisków szybkiego wybierania i obsługuje klawiaturę głosową. Jest wyposażony w wygodną i dużą stację ładującą, która ułatwia korzystanie z telefonu, dzięki czemu świetnie nadaje się do codziennego użytku przez osoby starsze. Jest wyposażony w przycisk alarmowy SOS oraz inne przydatne funkcje, takie jak wbudowana latarka, radio FM, odtwarzacz MP3, budzik i kalkulator. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer 1. Easyfone Prime-A7 to telefon komórkowy dla seniorów, który doskonale współpracuje z każdym operatorem sieci GSM na świecie. Ma duże klawisze i dużą głośność, dzięki czemu jest odpowiedni głównie dla osób starszych. Posiada również duży programowalny przycisk SOS z funkcją GPS, za pomocą którego użytkownik może wezwać pomoc w nagłych wypadkach. Jest wyposażony w stację ładowania i baterię o pojemności 1500 mAh i czasie czuwania do 12 dni. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu.